Niedziela Przemienienia Pańskiego. Przemienienie jest z pewnością pewnym sygnałem, przypomnieniem, że my także powinniśmy właściwie w jakiś sposób zmieniać się. Ale przemienienie jest też, można powiedzieć, trochę nawiązaniem do tego, co jest podczas Eucharystii, czyli właściwie transsubstancjacja, przemienienie darów chleba i wina w ciało i krew Chrystusa. Przemienienie na górze Tabor to szczególne wydarzenie, które miało miejsce oczywiście w Ewangelii, którego doświadczył Jezus i jego apostołowie, Piotr, Jakub i Jan. Nagle Chrystus zmienił swoje oblicze. Jego szaty stały się lśniąco białe. Jest to taka zapowiedź, antycypacja zmartwychwstałego. Można powiedzieć, że na górze Tabor objawia nam się po raz kolejny Chrystus jako ten, który stoi niejako obok proroków Starego Testamentu, bo ukazał się też, jak wiemy, Eliasz i Mojżesz koło niego. Zresztą w ikonografii też tak się przedstawia tę scenę. To jednak najistotniejsze z tego wydarzenia jest nie tyle to zachowanie, dajmy na to Piotra, który mówi do Chrystusa: Panie, ustawimy trzy namioty, jeden dla Ciebie, drugi dla Eliasza, a trzeci dla Mojżesza. Powiedzmy, że to takie zabieganie Piotra wynika pewnie w dużej mierze z tego faktu, że on chce dużo zorganizować, jakby objąć. A niekiedy może nie tyle chodzi o nasze właśnie takie nadmierne zabieganie, tylko o to, byśmy umieli się wpatrywać w tę jasność Chrystusa i w to, że On doznaje przemienienia po to, abyśmy my mogli też przemieniać swoje wnętrze. Byśmy przemieniali, ale nie sobą, a Jego łaską. Byśmy dali się Jemu przemieniać w nas.
Przemienienie człowieka jest bardzo istotnym zadaniem w naszym życiu. Czy zawsze chcemy być tylko tacy, jacy już, już jesteśmy i uważamy, że wszystko jest w porządku? A może warto zerknąć na Chrystusa, który przemienił się wobec apostołów po to, aby zauważyć, że i my potrzebujemy wewnętrznej zmiany, metanoi, przemiany. Zauważmy, może i głos Ojca usłyszmy. To jest mój Syn umiłowany. Po raz kolejny Epifania, Chrystofania, objawienie Chrystusa. Czy my widzimy w tym blasku Chrystusa już początek tego, że On zmartwychwstanie? A może nie wierzymy w zmartwychwstanie? Bo trudno nam pojąć, jak możliwe jest przemienienie. Przemienienie jest pewnym odmienieniem. Jest jakąś jednak dynamiką. I to nie tylko działania światła i przestrzeni, bo na wysokiej górze, ale także, zauważcie, wiatru, który jest pewnym rodzajem odniesienia do Ducha Świętego. Ruach, czyli duch, Duch Pański. Miejmy tę nadzieję, że i my możemy przemienić swoje wnętrze i nie bać się tego, aby dać Chrystusowi je oświecić Jego blaskiem.